Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Kumajka. Dzisiaj lecimy dalej, tym razem jesteśmy w ogrodach. I to tyle, co powinniście wiedzieć. Zapraszam serdecznie na kolejnego kac... kolejnego, kolejną cutscenkę. Kolejną cutscenkę. Pę. Hmm. No to musimy się tam dostać. Przynajmniej na pewno siłą. Hehehe.
Sam, Mentor's troops are advancing. Use that turret and keep them at bay.
Let's go! Patrzcie, mamy turecik i już będziemy napierdzielać. Pą. Bum! A możemy sobie poniszczyć trochę rzeczy. O, idą! Idą! Jadą! Świry! Ja, ma, co tam słychać u was? Dawno się nie, się nie słyszeli, bo w końcu mam czas, żeby siąść, ponagrywać. Od razu mówię, że następny odcinek też będzie o dziewiętnastej dzisiaj. dziewiętnastej? Raczej o dziewiętnastej, no bo to głównie boss będzie. Powinienem to zrobić sobie w jednym ciągu na... na... Nie wiem, ale mówię, no. Nie wiem, czy tak nie będzie lepiej, ale na razie zrobimy sobie tak ten osobny. Teraz trochę przyciszyłem nawet swój głos, powinien być bardziej słychać głos gry. No, dawaj. Kurwa z tymi tankami. O, następni idą. Znaczy, nasi idą następni. Słyszę cię. O, o. O tu będzie dużo dobrej rozpierdółki. O. Not this time. O, o. To z tymi helikopterami zarąbanymi, kurde, co to ma być? A, nie. Dobrze. Bum. Bum siakalaka. Zarąbali mi bosaka. Da bosaka sobie. No, dawaj, dalej, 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 dalej. Więcej przeciwniczków. Już mam dziesięć tysięcy. O, następny wielkolud. pięćset.
Nice. Jeszcze coś? Ktoś coś w papę? Bum. Bum. Dobry turet. Taki zabijający wszystko. Chyba już. Tak. Czas zebrać pieniądze. A co ty robisz? Hop, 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 hop. Patrz, pomogę ci. No, co za jełop? Halo, ty drzwi masz tam. Nie. <laughs> Co tu się dzieje? Co się dzieje? Dobrze, poproszę. Za. Dziecko. O nie! Proszę umierać. Tu mam aż jedenaście sekretów, kurna. What the... Co za pułapka? Proszę uspokoić się. Gdzie jest mój Klodowik? Co za dziecko mi tutaj atakują? Proszę moje dziecko zostawić. Pierdzielaj. Dziękuję. Halo. O. Dziękuję bardzo. Uhu. Dobre rzeczy dostaję, czyli statek kosmiczny, jej. To jesteśmy w kosmosie gdzieś. Takie rzeczy nie powinny mnie dziwić. O, tu jest sekret.
Secret ammo has been found.
Tylko to pytanie, czy ja zaraz stąd wyjdę. Dobra, mam tam drugi na szczęście. O! Klodowik, leć. osiemdziesiąt osiem iks. Nie, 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 nie. No dwóch. Teraz na turret skoczę, o. E, zostaw mój pojazd. Czy ja ci ruszam twój pojazd? O, tam mamy iść. To niedługa mapa. A masz! A może to zrobimy tego bossa od razu? No. Jezus Maria, czemu to znowu przeciwników wysrało? No nie! Dobrze, mam statek kosmiczny, który jest bardzo przyjemny w użytkowaniu. Chodź tu, gnoju, ja cię widzę, lecisz tu. Tom, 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 tom. No i...
Lodowik leci, a to jest sekret.
Secret Thunder Switch activated.
Pierdolnięcie w ten. Ej, jak leci szybko! Ej, uspokój się tam! No, patrz. Ej! To już się irytujące robi. Giń. Jesus. No nie, no jeszcze jeden, no przecież... No. Dawaj to. Bum. Nie jest sekret, ale dawaj. Mamy dwa z jedenastu. O. Wow! O nie, rakieciarz demoniczny. Z ryjem uśmiechnięty. No i co? Się uśmiechasz? O, następny. Ha, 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 ha. Dobrze. Gin, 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 gin. Świetnie. Nie no, no to, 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 o, o, overpowered jest, kurde, ta, ten statek kosmiczny. Tutaj coś jest? Nope. Ja się muszę zapisać, żeby nie było. Jakby, jakby się coś... A nie, to już zapisałem, ale to sobie zapiszę jeszcze raz. Nie zaszkodzi zapisywać. E, b, b, b. Pierdzielej. Widzę. Widzę coś ukrytego. Tysiąc pieniążków. Dobra, chyba tym nie wjadę za bardzo tam, co? A może? No nie. Dzień dobry. Extra life! Już mam sześć żyć. Uuu. Dobry. Komu pierdolnąć? Mam tutaj rakietę, karabinki, armor. Dziękuję. Takie coś, takie coś. To jest gówno. Przynajmniej tej części. Bo tutaj się ciężko cokolwiek poruszać tym. Dobra, dawać mi tu. Dawać mnie to przeciwnika. O, o. Oj, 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 oj. Lodowik, szybko. Dobrze. O nie. To ork. Rugbyści. Którzy jeszcze strzelają jakimś gunwem. Znaczy tymi piłkami, ale gunwem. Nie wiem, po co tym strzelam. Oba, mamy granaty na szczęście. Wow! To nie jest najlepsza broń dla nich. Prefer- preferable jednak rakiety. I granaty. Jezu, jakie to twarde!
Dobrze, że te uzi już strzelają dużo szybciej. Klodowik! Pał! Nie ma, wypierdzielać. Co? Co? Se myślisz, że co? Że, że, że silny? Że silnyś? Hi! O, no naprawdę tam są poważne obrażenia. A! Mój umysł. Szybko, bo poważne obrażenia w takim razie. No. Opa, dawaj! Jest! Serious damage! Lrrr. Komu jeszcze zamordować? Bo tutaj... O, czy ja słyszę to, co ja myślę, że słyszę? Gi. Gi. Amunicja. Armor. Dobrze. Nie ma. O, pieski. A ja mam Serious damage! Dobra, kolejny sekret jest tu.
Secret power-up has been
Serious. Serious Gold! Let's go! Tu, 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 tu. Dawać, ja tu podwójno, podwójne punkty mam i, i chciałbym je wykorzystać. O, ale nie tak! Shit! Dobrze! O. No dobra, może jednak tak, bo oni zawsze dają dużo punktów. <laughs> Nice. Możemy iść dalej. Możemy przeczesać. Oj!
Spikes? I hate spikes.
Spokojnie, panie sam. Dałbym hopsa, hopsa, hopsa. Trudne to to nie jest. Wystarczy odrobina gracji, elegancji i dużo armoru. Pą. U. Jakiś półotwarty teren. Bomb nie mam. Rakiety coś tam. O, o. Trzeba zdjąć te rakiety szybko. Znaczy te stacjonarne. O nie, idą następne. Cholera! Rakiety w dłoń atak! Ech! Gdzie ty strzeliłeś? Co, co, co to było? A! Uspokój się tam! Jezus Maria! No ile tych... Gdzie ta granat poleciał? Giń! Aha! No patrz. Dobra. O, arbororo. Arborery. Bardzo dobrze. Lubimy arbory. Arbor dawaj!
Elo. Tu powinien być chyba kolejny sekret. Numer pięć. Ile? trzydzieści pięć minut mam na tę mapę? Oj, oj, oj.
Secret area has been found.
Nice. O, o. Lodowik, lecisz. Bum. No. To jakaś mini świątynia. O nie. Dzięki, kurde, za kacenkę! Bum. A tam do, dotrę do was, spoko. Aha. To jednak nie zdążyłem tego zrobić. Oj, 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 oj. Proszę, out mi z tym okiem. Tu, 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 tu. Armor i treasure też. Pą. Treasure, five ton. Ojej! Do... Klodowik, leć! Ojej, jeszcze... O.
Secret
Yeah! O tak! Let's go bowling! O kurwa. Proszę wypierdzielać mi z tym. Elo. Dobra. Co wy tam chcecie ode mnie? Czego wy tam ode mnie chcecie? Kurwa mać, no, no już mam dosyć tych helikopterów po prostu zarąbanych. No ile można tymi helikopterami? Proszę tam go zniszczyć. Bardzo dobrze. Jeden Klodowik to jeden yy, mniej. A, the door is locked. Ale mamy Let's go bowling. Bardzo dobrze. Dzień dobry. Zostałem ja. <gasps> A co to za pani? Dobrze, że ja mam to. Eee. Leć. O. Kurwa mać. Nie ma. Pał. Nie ma. Co, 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 co se panie myślą, że co? Że se poatakują? Mowy nie ma. A tu coś jest? Nie, absolutnie nic tu nie ma.
Secret item has been found.
O, o, cześć. Nie odwraca się plecami do przeciwnika. Gnoju. Tururu, tu, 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 tururu, tu, turu.
Secret area has been found.
To był sekret? Oj, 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 oj. Bam! Wielkoludy zabijamy kanonem. Wow! Ha, ha. Ła! Nie ma. Co, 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 co? Ile już mam? Siedem. Może mam dosyć powoli tych rakiet pojawiających się znikąd. O, tu jest guzik.
Secret Thunder Switch two has been activated.
Dobra, idę po sekret, idę po sekret, idę po sekret, idę po sekret, bo to jest jeden fajny sekret, który mi bardzo pomoże. Tylko muszą wytrzymać.
Secret area has been found.
Jej! Let's go! Teraz możemy się napierdzielać. Przykro mi, że musiałem poświęcić kilku tubylców. No ale trudno. Teraz będzie mi łatwiej. Let's go! Nie, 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 nie. Ojeju, jeju, jeju, jeju. No bo sam to ja bym sobie nie poradził. Znaczy poradziłbym sobie, ale byłoby dużo trudniej. A tak to jest dużo łatwiej. Trzeba ułatwiać sobie życie, a nie utrudniać. No chyba... You, you, you know the drill. Go, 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 go. Już mam dziewięć sekretów na jedenaście. Szybko. Z czego pięć, pięć sekretów chyba w ostatnie pięć minut. <laughs> Bum, bum, bum. Już? O, szaman. Ten się tepnął. Chociaż tam skakał jak głupi. Aha. Otworzył mi od drugiej strony, cześć, elo i kluski z rosołem. No i znowu nie przejdę. Eee. O. Trochę brakuje mi tych notek Netrisy yy, do czytania, tylko ona praktycznie mówi wszystko. Dzień dobry.
Sam, before you enter the ceremonial arena, find yourself four bananas for good luck.
I love bananas.
Oh, I know. O nie! Double kill! Bo w sumie jednocześnie trafili. <laughs> Nie. A mam full H P. Słyszę rakieciarza. O, to jest banan, dobra. To zaraz. Cześć. Aha! O, no, no fajnie. No. Bum!
Ała, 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 ała. O nie, znowu to. Won. No. Trzeba trochę wyczyścić atmosferę. Z sekretu. No nie, no znowu. Weź tam podleć. Weź tam zniszcz to, coś tam, coś tam.
Secret area has been found.
Jeee. Oho. Not yet. No. Urna mać. Pierdzielaj mi z tym. I ostatni sekret.
Great! You found the first banana. Three more to go.
Dobra, dobra, ale zaraz. O, o. O, dobrze. Pał. Snajpa jak zawsze pomoże. <laughs> Hop, hop, opa. No i znowu nie. No.
Secret treasure.
Dobrze. Wszystkie sekrety odblokowane. Dobrze, zostać zniszczony przez mój super shotgun. <laughs> Haha. No, trochę amunicji. No i znowu oczywiście te pseudostacjonarne, bo teleportujące się... O nie, tu są te... A, co innego. Uspokoiło się towarzystwo? Mam nadzieję? Bardzo dobrze. O, co znowu? O nie, no idź stąd z tym gównem, kurwa. O jeszcze, no oj. Idź. Wygląda, jakby ten helikopter żył, a nie został opanowywany przez nie wiem kogo. Idź stąd. To co, co, co się tu będziesz łudził?
Way to go! You found the second banana.
Jej! Banana. Two more to go. No i oczywiście kolejny helikopter przylatuje znikąd. Chyba. No gdzie ty? Halo, tu jest! What the heck? Co to, co, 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 co to miało być? Nani the heck? Dobra, let's go. La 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 la. Mam nadzieję. Pamiętajcie, dajcie lajka, dajcie subskryba, lajcie la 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 i inne takie.
Third banana found.
On zawsze pomaga
Just one more.
Piece of cake.
dodatkowo zmotywować mnie do dalszego. Wow! Aha! Rakieciarz, o nie. No, no, no gdzie ty tam? Gdzie ty tam znowu? No sami sobie pomogli praktycznie. Ała.
Du, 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 du. I ostatni bananek.
Now proceed to the ceremonial arena.
Proceed to the ceremonial arena.
Yeah, baby.
Tak, dziecko. Ahaha. Wiem, <laughs> że to nie to, ale chciałem sobie pożartować. To że ta, wszyscy, wszyscy? Czy jeszcze ktoś chce? No oczywiście, że ktoś chce jeszcze dostać w łapę. Moje ulubione helikoptery. Już? Mogę? Dziękuję. Nie odchodźcie od radioodbiorników, ponieważ idziemy jeszcze na bossa. Zrobimy od razu z bossem po prostu. To będzie szybciej, łatwiej, lepiej, przyjemniej i skróci mi to trochę odcinki. Bo tak to musimy mieli pięć odci- tych odcinków i tyle.
Hey, let me in.
No to...
Come on! Open the goddamn door! Wilma! What the?
It's me, Shaman. Why the hell are you yelling?
Don't know. Feels good, I guess.
Let me try.
Whoa.
Now let's hurry and summon Kwongo.
Aha. Wystarczyło zniszczyć drzwi. Bramę. X D. Dobrze. <laughs> Jak tam nam... No mamy wszystkie sekrety. Mamy dosyć dużo punktów chyba. Tak. No, ponad sto tysięcy. Jeszcze time bonus. Ojej, oj, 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 oj. Mało przeciwników. Myślałem, że więcej ich było, ale było ich takich bardziej ten. Dobra, let's go boss. On będzie szybciutki.
The city of Ursul is almost liberated. But now we must face the greatest threat, Kwongo himself. We constructed a catapult that can kill monster. Protect us while we prepare the ammunition. I will summon Kwongo now. Hmm, I'll have to try something completely different.
E. Jep.
Whoa. Look at the size of that.
No trochę gigantyczny Kwongo jest. <laughs> Machine gun. A, a, Kwongo, tak. Czas na taniec deszczu śmierci.
Sam, spank the monkey!
With great pleasure.
Protect the Simbas.
Nie ma.
They'll help you to beat the monkey.
Yes, sir. Uh, I mean, ma'am.
Jezus, no ile tego tu? No to głównie boss to jest... Chroń wszystkich. I praktycznie trzymał tylko lewy przycisk myszy i bił. Nie! Nie! No kurde, nie nadążam. Praktycznie zabijać wszystkich. O, coraz bliżej. Go, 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 go. W ryj mu, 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 w ryj mu. Dobrze, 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 dobrze. Chyba już nie przyzywa nic. Trochę niemyślący ten Kwongo. He, he. I bum!
So what are you gonna do with Kwongo? It'll take months to bury him.
Don't worry, <laughs> we know what to do.
O, ale wyżerka. No. Dobrze, pierwszą część medalionu mamy złapaną. Bardzo mnie to cieszy. Teraz, kurde, nie wiem, czy powinienem zrobić ten, czy ten. No to w razie W pożegnam się z wami wszystkimi. Pamiętajcie, żeby dać lajka i inne takie. Komentarza zostawić. Powinno już być git z głosem, ponieważ już nie jest aż tak głośno w porównaniu do gry. I dobranoc. I widzimy się następnym razem. Pa!